<śmiewanie> kurwa, otwierający gaci I jeszcze nie trafiłem tu kibla. Wreszcie trochę świeżego powietrza. Co się patrzysz w dopejane kukełko? Zajebać się? Co? Zamknij się, kurwa, czapa! Przyniosłem kukielkę pedała, któremu staje nos, jak widzi facetów. A szkoda ci, że to ja małem babcie. Zadrewniany wibrator 3 zeta. A zjadłeś moje drewniane jaja, ty stary dziadzie. A ja przyniosłam gadającego usia, tego To? Takie dwa razy? i Źle coś powie. No, gadaj, kutasie. No. To jest taki głupi, jednięty uszaty kudel. On nigdy nie chce gadać kimś. Garę, bo cię napierdolę pało! No się tę jednięto, babkę. On gada! Jestem upię się i puszczam błąka! A jeszcze błąka, mój bękałka! Zabierz no się tą kurwę z tym chlarzem. Bądźcie mnie dziwki blaszany! A uh o! -oh. O! Co do chuja? Ja latam! Gdzie lecisz uszaty motory? Idź do pizdy, ja lecę na dziwki. Pozróbcie ode mnie tego drewnianego kutasa. Jak wrócę, to mu napierdolę, że się potracinami. Potra HE, <grym> he! O, kurwa. Chodźcie, kurwy, syna. Ale skurbie, ty nie pierdolone baszaki mnie goniły, aż mnie bolą nogi, no?